A ze mną już pani profesor Ilona Walkowska. Pani profesor, czym się pani profesor zajmuje?
Dzień dobry Państwu. Czym się zajmuję? Jestem profesorem Wyższej Szkoły Bankowej, ale tak naprawdę przede wszystkim jestem designerem, no i uczącym designerem i projektującym designerem. Na czym to polega? To znaczy, że krótko mówiąc, dlaczego tutaj dzisiaj jesteśmy, czyli projektujemy dla game design, dla obsługi biznesu, no i cóż, no i z Blue Stream TV nawiązaliśmy współpracę, będziemy projektować dla tej firmy być może dłużej, jeżeli nam się uda. Mam nadzieję, że po dzisiejszej imprezie widzę, że jest taka szansa. A w związku z tym, co jest dla nas najważniejsze? No najważniejsze, żeby istnieć z biznesem i z biznesem, który nazywa się, no krótko mówiąc, dla nas game design.
Pani profesor, jako osoba, która powiedzmy gdzieś tam kiedyś spędziła trochę czasu w designie, rozumiem, że pojęcie UI, UX, które występują w grach, to są takie dość nowoczesne pojęcia. Jeśli chodzi o sam design, pani bardziej profesor preferuje tą strefę experience, gdzie mówimy o zachowaniu użytkownika, czy bardziej tą strefę UI, gdzie mówimy o wyglądzie, który prezentujemy?
Szanowni Państwo, pytanie jest mega merytoryczne. Jak Państwo widzicie, nie należę już do najmłodszych projektantów. Ja sobie nawet żartuję, że jestem jak beczka papanka. Papanek to jest taki pan, który już ma 70 kilka lat i zaprojektował taką beczkę do przewożenia wody w krajach, w których tej wody brakuje. No i ta beczka, co się okazuje, do dzisiaj się sprawdza, więc miejmy nadzieję, że i ja taka stara nie jestem, tak? I że mam to drugie życie i że ta moja odpowiedź będzie w jakiś sposób no, właściwa. Oczywiście z pozycji projektanta, z pozycji designera bardzo ważne jest, jak to wygląda. Natomiast kluczowe jest to, żeby projektowali ludzie młodzi, dlatego zapraszam do projektowania ludzi młodych. Zapraszam do studiowania, tak? I zapraszam do tego, żeby naprawdę istnieć jak najszybciej na rynku, jak najszybciej zacząć pracować, ponieważ to jest zawód, który naprawdę wiąże się z wiekiem. On się kończy pewnie jak kariera sportowca bardzo, bardzo, bardzo podobnie. W związku z tym moje widzimisię, moje podoba się, nie podoba, albo lubię, nie lubię, no nie jest jakby tutaj tym kluczowym. Opakowanie, sprzedaż jest bardzo istotna, ale tak, żebyśmy się rozwijali, żeby to było młode, świeże, aktywne, mądre przede wszystkim, tak, żeby ten świat tego designu, ale też i gamingu współbrzmiał ładnie ze sobą, no i żeby, krótko mówiąc, czynił ten świat lepszym.
Rozumiem, pani profesor. W takim razie mi nie zostaje nic innego powiedzieć, ale spotkać z chęcią panią na uczelni i mieć swoją wykłady do pani, taka miła, kochana kobieta, no cóż, no można powiedzieć więcej.
Dziękuję z całego serca, ja już jestem babcią, w związku z tym takie miłe słowa naprawdę. Bardzo dziękuję.